To są te chwile, które zmieniają twoje życie. Zaczynamy. Dbamy o wzrok i oczy. Nasza dieta może w dużym stopniu poprawić jakość naszego widzenia. Nie będziemy tutaj promować znanych nam wszystkim marek produktów, ale powiem, co warto zastosować, aby mieć zawsze sokoli wzrok. Wiadomo, że w dzisiejszym świecie trudno jest utrzymać rygor zdrowej diety. Ze wszystkich stron prześladują nas promocje i reklamy z niezdrowym jedzeniem. Jednak warto zastanowić się nad zmianą naszej diety oraz zastosowaniem suplementów. Po pierwsze, tran. Przyjmowanie tranu tysiąc miligramów dziennie w postaci kapsułek wpływa korzystnie nie tylko na nasze oczy, ale również na naszą odporność, dzięki czemu pozbędziemy się z naszego życia uciążliwego przeziębienia. Tran powinien posiadać nienasycone kwasy tłuszczowe omega, E P A, D H A. Drugim suplementem diety jest luteina z wyciągiem z borówek amerykańskich. Dzienna dawka luteiny to minimum sześć miligramów. Jeżeli w wyżej wymienionych suplementach nie znajdziemy wystarczającej ilości witamin, to dodatkowo stosujemy witaminy A oraz E. Same suplementy nie wystarczą, dlatego wzbogacamy naszą dietę o łososia, soki, sałatę, borówki oraz inne warzywa i owoce. W stu gramach łososia wędzonego znajdziemy około trzy gramy nienasyconych kwasów tłuszczowych. W sałacie i w większości zielonych warzywach znajdziemy naturalną luteinę. Soki wzbogacą nasz organizm o witaminy. To są te chwile, które zmieniają twoje życie. Lajkuj, zasubskrybuj. Widzimy się codziennie. Namaste.